Małgorzata Sadłoń, Fundacja Majowe Granie. Biorę udział w projekcie pod tytułem Inkubator Inicjatyw realizowanym przez Stowarzyszenie wARTko. Jest to projekt, który nam jako liderom pozwala edukować się, a równocześnie pozwala na swój rozwój. W tym projekcie bardzo ważnym dla mnie było to, że dowiedziałam się, jak zorganizować swój czas, by móc przełożyć to na bardziej efektywne działanie. Fundacja Majowe Granie organizuje warsztaty dla dzieci i młodzieży. Są to warsztaty z rękodzieła artystycznego, malarstwo na szkle, ceramika, jest to klub malucha, jest to również nauka szydełkowania i robienia na drutach. Proponujemy również naszym podopiecznym warsztaty lutnicze. Podczas spotkań w warsztacie lutniczym podopieczni wykonują zubcoki lub skrzypce. W ramach inkubatora inicjatyw zrealizowałam swój projekt. Moim pomysłem było stworzenie folderu, który opowiada o naszych zajęciach, o naszych warsztatach. Znajdują się w nim zdjęcia, znajduje się informacja, jak można nam pomóc. Mam nadzieję, że oglądając go, będą mieli Państwo ochotę włączyć się do wspólnego naszego działania na rzecz dzieci i młodzieży, jak, równo, jak również wesprzeć działania fundacji. Uczestnictwo w programie Inkubator Inicjatyw było dla mnie czasem bardzo ciekawym. Poznałam mnóstwo sympatycznych osób, które również działają na Podhalu i z którymi, mam nadzieję, nasze drogi jeszcze kiedyś się zejdą. Szkolenia, które były przeprowadzone w ramach inkubatora, były dla mnie dużym zaskoczeniem, dużą nowością tak naprawdę. Nauczyłam się sporo ciekawych rzeczy. Jednym z takich najważniejszych dla mnie to jest nauczenie się pisać wniosków. Pomagają one finansować nasze działania, które prowadzimy w ramach Fundacji Majowe Granie.